Chyba jesteśmy pierwszym biurem księgowym, księgowo-prawnym, które zaprosiło klientów na zabawę, na jazdy samochodami bardzo wyjątkowymi, na zabawę w golfa, na turniej golfowy, na odrobinę rywalizacji i takiej integracji troszkę między nami, między klientami. Klienci się w ogóle poznali, bo niektórzy się do tej pory nie widywali przecież. I chcieliśmy ludziom dać coś więcej niż tylko konieczność zapłacenia podatku do Urzędu Skarbowego.
A jak idzie golf?
Coraz lepiej, muszę przyznać. Początki nie były najlepsze, natomiast teraz już, już jest lepiej, już jest dobrze.
Pierwszy raz, ale chyba nie ostatni.
W golfie rzeczywiście tego czasu należy dość sporo poświęcić, myślę, że tak jak w innych sportach. Natomiast już po dzisiejszym dniu klienci będą, myślę, zadowoleni i potrafili grać na tyle, by do nas przyjechać i spędzić miło czas.
A zakwasy będą?
Oj, myślę, że duże.
Mamy pierwsze miejsce i chcielibyśmy uhonorować Kubę.
Bardzo.
pięćdziesiąt procent z Japonii.
Miło, było mi niezmiernie miło
Nam również.
Kuba, y, za zwycięstwo właśnie w konkursie Nearest to the Pin tak samo otrzymujesz, proszę cię, świetny dyplom i piłeczkę MacGregora, czyli tym kijem, którym wygrałeś, złotym kijem.
za to, że... Dziękuję bardzo. A, super. No to słuchajcie, jak w Jamesie Bondzie, ta piłka będzie już nie do wymiany. Bardzo dziękuję.
Bardzo serdecznie dziękuję.
Gratulujemy.
Szalenie miło, dziękuję bardzo.
Y, Marta, longest drive.
Kiedy się można lekcję zapisać?
Proszę uprzejmie. Piłeczka dla ciebie za longesta.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Przemek, dostajesz, nie wiem czy wiesz, ale bardzo wyjątkową whisky.
Dzięki wielkie.
Nie, nie miałeś za bardzo wyboru, jeśli chodzi, ale dostałeś najlepszą.
Mam nadzieję, że... Mam nadzieję, że będę potrafił ją docenić.
Zapraszamy.
Dzięki wielkie.
Chcieliśmy też uhonorować dodatkową butelką kolegę, który e, bardzo dobrze grał. E, I Maćku, bardzo prosimy.
Dzięki.
My również byśmy chcieli obdarować cię nagrodą golfową piąteczka.
O, dziękuję. To teraz będę, poczekajcie, to tutaj sobie. No to właśnie gratuluję wam wszystkim.